Złota Wstęga Solczy to trofeum, które można wyśpiewać na dorocznym Międzynarodowym Festiwalu Muzyki Chóralnej w Ejszyszkach. Miejscowa parafia Wniebowstąpienia Pańskiego razem z Centrum Kultury Rejonu Solecznickiego już po raz dziewiąty zaprosiły na Wileńszczyznę chóry z całej Europy.
Tak radośnie, tak nowocześnie, połączenie muzyk najróżnorodniejszych. Na ten festiwal dużo przyjechało chórów z, z Litwy i to też cieszy, od Klajpedy do Kowna i tutaj do Szyrwint i oczywiście Wilna.
Cały czas promujemy kulturę obojga narodów, bo uważam, że to jest y, przenikanie poprzez muzykę. My poznajemy twórczość kompozytorów litewskich, Litwini i inne państwa poznają twórczość kompozytorów polskich, więc uważam, że jest to ze wszechmiar wskazane.
Rywalizacja w pięciu kategoriach: chóry dziecięce i młodzieżowe, dorosłe, kameralne i mieszane oraz jednorodne. W sumie prawie dwadzieścia chórów z Litwy, Polski i Ukrainy. Jedną z nagród zdobył Międzynarodowy Chór w Akcji, działający przy jezuickiej służbie uchodźcom w Warszawie. Zrzesza chórzystów z pięciu kontynentów i aż czternastu krajów.
Jakie emocje? <laughs> Emocje bardzo pozytywne. Jest też to, to nasz pierwszy festiwal, ponieważ jesteśmy takim młodym chórem i, i, no i pierwszy raz się mierzymy właśnie w takim konkursowym aspekcie. Takie wydarzenie budujące dla zespołu. Odkrywa się siebie wokalnie i, i jako zespół i, i w zupełnie innym środowisku, takim środowisku konkursowym.
Do wygrania złota, srebrna i brązowa wstęga Solczy, nagrody pieniężne i rzeczowe, ale też ręcznie zdobione w drewnie anioły, które przylatują do Ejszyszek prosto z Torunia.
Śpiew anielski, chóry anielskie, więc tutaj piękna rzeźba drewniana wykonana przez Antoniego Kamińskiego. Taki symbol też naszego festiwalu. Przesyła nam te anioły, które się tak fruwają po świecie.
Grand Prix festiwalu oraz tytuł najlepszego zespołu tegorocznej edycji zdobył chór żeński z Centrum Kultury Dom Rybaka w Klajpedzie.
Bendrystė, draugystė su visais kitais chorais, ne tik tai mūsų Lietuvos, bet ir užsienio.
Niezwykłe doświadczenie, poczucie wspólnoty i nawiązanie przyjaźni, poznawanie repertuarów zespołów spoza Litwy, a i nowych miejsc.
Patirtis, sakykime, repertuaro pažinimas. Europoje dalyvavom ir koncertuose, ir konkursuose, bet Lietuvos vis atvažiuojam.
Uczestniczyliśmy w różnych festiwalach europejskich, ale na tym konkursie i ogółem w Ejszyszkach jesteśmy po raz pierwszy.
Kad ir pavyzdžiui, ir Eišiškės. Aš pirmą kartą.
To miejsce jest już znane w całej Europie. Litwa to w ogóle jest kolebka chóralistyki. Tutaj wspaniałe zespoły są i one decydują o tym, że jest bardzo wysoki poziom, a jak jest ten poziom wysoki, to przyjeżdżają zespoły najlepsze, a jak przyjeżdżają, to rozsławiają na cały świat to miejsce.
Dla uczestników konkursu były również warsztaty śpiewu, a dla Ejszyszczan wyjątkowa okazja posłuchania anielskich chórów za życia. Wszystkich miłośników muzyki chóralnej zapraszamy już za rok na jubileuszowy dziesiąty festiwal O Złotą Wstęgę Solczy.